Następna walka na macie A rozpocznie się kategoria kobiet, białe pasy, waga sześćdziesiąt cztery plus. I proszone, proszone są Nina Wicińska, Gold Team Polska, Katarzyna Nastarzyc, Berserkers Team Poland.
Michał, twoje chwyty pierwsze.
Dobrze, do... O tak właśnie.
Dawaj, dawaj go.
Do walki na macie B przygotowuje się Marcin Wójciak, Gracie Barra oraz Jakub Dudziński, Gracie Barra.
To samo, Michał, co tam. Michał, on nie przerwie tak gardy, nie ma opcji. Michał, po krzyżu łap ten kołnierz. Po krzyżu, tak jest. I głębiej, najgłębiej, za kark wręcz. Za kark. Pierwsza prawa ręka za kark.
Popraw prawą.
Michał, prawa ręka, prawa ręka głęboko.
Głębiej włóż tą rękę!
Chwyć sobie, otwórz sobie lewą ręką jego klatę i sobie podaj prawą. Głęboko wsadź za kark.
Będę miał prośbę do ciebie. Nagrasz walki kobiet? Ale to za chwilę będą. Jeżeli oczywiście możesz.
Do walki finałowej kategorii białe pasy dziewięćdziesiąt cztery trzysta plus przygotowują się Daniel Ratajczak, Zenit B J J, Bartłomiej Krupka, Copacabana.
Michał, nie pompuj łap, nie pompuj łap. Musisz dobrze złapać, wtedy dajesz czadu. Wsadź sobie jak najgłębiej się da tamtą rękę. Jeszcze, jeszcze głębiej, za kark. Kciuk za karkiem musi być. Kciuk za karkiem.
Do następnej walki na macie, na macie B przygotowuje się Mateusz Waligórski, Zenit B J J, Mateusz Kędzierski, Gold Team Polska. Niebieskie minus siedemdziesiąt kilogramów.
Michał, ściągaj go, dawaj.